W tym odcinku zajmiemy się takim tajemniczym konceptem, jakim jest produkt przynęta albo usługa przynęta. Chodzi o to, że bardzo często klienci używają innych Twoich produktów lub usług, żeby mieć takie porównanie do tego, jaką cenę ma produkt, z którego chcą skorzystać lub usługa, z której chcą skorzystać. I to nie jest nic dziwnego. Wystarczy sobie wyobrazić, że sami stoimy w supermarkecie przed półką na przykład z kawami i o ile nie mamy swojej ulubionej marki, po którą od razu sięgamy, no to sobie porównujemy, jakie są ceny, jakie są opisy danych kaw. Tylko teraz chodzi o to, żebyśmy w taki sposób zdawali sobie sprawę z tego procesu i w taki sposób na niego wpływali, żeby po prostu te porównania klienta były dla nas sprzyjające. Chciałabym Wam teraz krótko przedstawić pewne badanie psychologiczne z 2008 roku. Sytuacja była następująca. Pewnego dnia w czasopiśmie The Economist badacz zauważył trzy opcje subskrypcji tego czasopisma. Pierwsza opcja to było tylko dostęp internetowy do czasopisma i ta opcja kosztowała $59. Druga opcja to była tylko opcja drukowana, czyli co każde wydanie klient dostawał do skrzynki wydrukowaną wersję czasopisma i taka subskrypcja kosztowała $125. I teraz się robi ciekawie, bo była też możliwość dostania dostępu i internetowego, i drukowanego i kosztowało to także dokładnie $125. Na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że ta opcja tylko do druku jest błędem, bo kosztuje dokładnie to samo, ile druk i dostęp internetowy, a jednak jest osobną opcją. No i pomyślmy tak zdroworozsądkowo, kto wybrałby tą opcję, jeżeli może mieć w tej samej cenie jeszcze dodatkową usługę i dostęp zdalny do tego czasopisma. Badacz Ariely zauważył pewną prawidłowość i postanowił zbadać, aby sprawdzić swoje przeczucie. I okazało się, że opcja dodanie opcji samego druku w tej samej cenie co opcji druku plus dostępu internetowego zrobiła ogromną różnicę. Gdyby nie było tej opcji samego druku, to ludzie będą mieli utrudnione porównanie tych dostępnych opcji. Natomiast gdy pojawiła się ta opcja samego druku w cenie takiej samej jak druk plus dostęp www, to od razu ten dostęp www plus druk został częściej wybierany, bo po prostu był postrzegany jako atrakcyjniejszy, bo mamy tutaj więcej w tej samej cenie. Koniec końców magazyn The Economist zwiększył swoje przychody o 43% właśnie dzięki dodaniu tej opcji tylko druk.
I proszę tutaj zauważyć, że on nawet nie chciał tak naprawdę zaproponować tej opcji, nie liczył na to, że ludzie będą ją wybierać. Ta opcja tej usługi powstała tylko po to, żeby stworzyć możliwość porównania z opcją, do której faktycznie chciał zachęcić klientów, czyli do opcji internetowego dostępu plus wersji drukowanej. A opcja jest o tyle fajna, że jeżeli ktoś z jakichś nieznanych mi powodów wybrałby opcję tylko drukowaną, no to też dobrze, to tym bardziej czasopismo w tym momencie zarabia. Jesteś w sklepie, chcesz kupić wino i zakładam, że nie jesteś akurat największym znawcą win, tylko chcesz sobie po prostu kupić dobre wino i widzisz takie tutaj trzy opcje. Mamy wino za 9 zł, wino za 27 zł i wino za 34 zł. I sugerujesz się tylko ceną, bo przypominam, że nie znasz się na niuansach win. Którą opcję wybierzesz? Mam nadzieję, że się już zastanowiłeś. Według badań najwięcej osób wybierze opcję tą środkową, ponieważ nie chcą kupować tego najtańszego wina, tym bardziej, że ono dużo odbiega ceną, więc zakładamy, że ono może być niedobre. I nie chcemy też tego najdroższego, bo nie potrzebujemy super jakości, bo się nie znamy, więc wybieramy tą bezpieczną, średnią opcję. No dobrze, ale przejdźmy do nieco innej sytuacji i zastanówmy się podobnie, które wino wybierzesz. Teraz mamy cztery wina. Trzy pierwsze są takie same, jakie były wcześniej, czyli 9 zł, 27 zł, 34 zł, ale dodajemy turbo drogie wino za 138 zł. I teraz, które wino wybierzesz? I ponownie mam nadzieję, że już się zastanowiłeś. W tej sytuacji bardzo często najwięcej klientów wybiera to wino za 34 zł, ponieważ jest na tyle niewielka różnica między 27 a 34, że wybieramy między tymi dwoma środkowymi opcjami, a tutaj dodamy niewielką ilość pieniędzy, a wydaje się, że dostaniemy lepszą jakość. Oczywiście nie chcemy kupować tego wina najdroższego, no bo po co, skoro się nie znamy i chcemy po prostu jakieś dobre wino na wieczór. No i zastanówmy się, czego nas uczą te dwa badania. To badanie z czasopismem The Economist i to badanie z wyborem wina. Po pierwsze tego, że bardzo dużo badań psychologicznych opiera się na kupnie wina, nie wiadomo czemu. Po drugie uczy nas tego, że warto dodać taką opcję, którą nawet nie liczymy na sprzedaż, ale tylko po to, żeby ustalić taką cenę referencyjną dla klienta. Żeby pokazać mu, że nie kupuje jeszcze najdroższej opcji, tylko mieści się w tym rozsądnym centrum, w tej rozsądnej średnicy.
Więc jeżeli masz taką możliwość, warto dodać super opcję premium do usług albo dodać jakiś drogi produkt do swojego sklepu po to, żeby przesunąć tą uwagę klienta z tych tańszych produktów na te o klasę wyżej, ale nie najdroższe. Dodatkowy plus jest taki, że jeżeli ktoś się zdecyduje akurat na ten najdroższy produkt, no to masz podwójne zwycięstwo, zarabiasz jeszcze więcej niż byś zarobił wcześniej. Także warto dodać jakąś znacznie odstającą ceną usługę lub produkt, po to właśnie, by wpływać na proces porównywania cen przez klientów.